Udowodnimy Ci, że z nami nauka pójdzie hashtag łatwo.
Cześć, nazywam się Piotr Trzebelecki i zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału naszego kursu. Tym razem chciałbym omówić z Wami struktury czasu past continuous, czyli czasu przeszłego ciągłego. Zobaczmy, jak to wygląda. Więc część pierwsza, zdania twierdzące. Widzimy, że czas past continuous jako czas continuous zawiera formę to be, którą jest was i were. I oczywiście tu obowiązuje nas ta dyscyplina, że was łączy się z, z podmiotami I, he, she, it, podczas gdy were łączy się z pozostałymi podmiotami, a zatem we, you, they. Więc to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest, czasownik główny jest wyrażony, tak jak w każdym czasie continuous, formą bezokolicznika z obligatoryjnie doczepioną końcówką ing, czyli to będą wypowiedzi typu I was doing, she was waiting, we were running, they were watching. Prawda? To są takie wypowiedzi, tak jak widzimy. A zatem mamy tutaj przykłady form twierdzących. Pierwszy przykład. I was working when the phone, uh, when he phoned me. I was working when he phoned me, czyli pracowałem, gdy on do mnie zadzwonił. To zdanie znaczy y, tyle, że ja byłem w trakcie pracy, prawda? Gdy ta praca została przerwana przez jego telefon. Kolejny przykład. When I woke up yesterday morning, I couldn't believe my eyes. It was snowing. Czyli gdy obudziłem się wczoraj rano, nie mogłem uwierzyć moim oczom. Dlaczego? Ponieważ padał śnieg. A więc rzeczywiście tutaj była akcja w progresie. Gdy otworzyłem oczy, to ujrzałem ten padający śnieg. Kolejny przykład. They were cleaning their flat when we visited them. To znaczy oni sprzątali swoje mieszkanie, gdy my ich odwiedziliśmy. A więc zastaliśmy ich, inaczej rzecz ujmując, na sprzątaniu mieszkania.
Gdy przyszliśmy. Tak by tutaj wyglądały przykłady twierdzące. A teraz popatrzmy się na struktury, przyjrzyjmy się strukturom przeczącym, prawda? Więc tutaj struktury przeczące zorganizowane są w oparciu o te operatory przeczące, którymi są wasn't i weren't. Wasn't wynika nam tutaj mm, ze skrótu was not, prawda? Wasn't. Natomiast forma weren't wynika nam tutaj z tej formy were not. I mamy tutaj takie właśnie y, zdania jak I wasn't doing, she wasn't waiting, czy we weren't running, they weren't watching. Więc w ten sposób wyglądają zdania przeczące. I mamy tu przykłady. Przykład pierwszy. It wasn't raining when the accident happened. Czyli nie padał deszcz, gdy zdarzył się wypadek. Czyli możemy uznać, że nawierzchnia drogi była na przykład sucha. Przykład numer dwa. Although it was well after midnight, she wasn't sleeping. A więc e, słówko although znaczy pomimo tego, pomimo tego, że było no, dobrze po północy, czyli było późno, she wasn't sleeping, ona nie spała. Więc czas past continuous, widzimy, zawsze odnosi się do tego konkretnego momentu w przeszłości. Więc było dobrze po, po północy, ona wciąż nie spała. Kolejny przykład. They weren't playing well when the other team scored a goal. Czyli oni, czyli tam jakaś drużyna, nie grała dobrze, gdy ta drużyna przeciwna strzeliła, prawda, gola. Czyli w tym momencie, gdy ten gol padł, no to ta, powiedzmy, być może faworyzowana przez nas drużyna nie grała dobrze. Tak by tutaj wyglądały struktury przeczące. A teraz przyjrzyjmy się zdaniom pytającym. Aby zadać pytanie, posługujemy się tutaj mechanizmem inwersji, czyli formy to be, was i were. Po prostu stawiamy przed podmiot. Ten podmiot wtedy znajduje się, tak jak widzimy, w tej pozycji właściwej dla niego w pytaniu, czyli znajduje się między operatorem pytającym a czasownikiem głównym. A więc mamy takie tutaj zdania jak na przykład was I doing, was he working, was it raining, ale were we running, were they watching. Tak by to wyglądało. I przykłady.
What were you doing when you saw the accident? Czyli to jest pytanie w sensie, co ty robiłeś, gdy zobaczyłeś wypadek. Więc pytamy właśnie, dociekamy o to, co ta osoba robiła w środku robienia, czego była, gdy właśnie zdarzył się ten wypadek, gdy on ten wypadek zobaczył. Kolejny przykład. Why was he shouting at her when we came there? Czyli dlaczego on na nią krzyczał, gdy my przyszliśmy tam? Czyli on krzyczał na nią w momencie, gdy myśmy tam przyszli. No i dociekamy dlaczego. Kolejny przykład. Was it still snowing at ten thirty this morning? Czyli czy wciąż padał śnieg o godzinie dziesiątej trzydzieści tego ranka? Więc tak wyglądają nam tutaj zdania pytające. Myślę, że te struktury są proste, jasne, czytelne. Zapraszam zatem do obejrzenia kolejnego materiału. W kolejnym materiale odpowiemy sobie na pytanie, kiedy używamy czasu past continuous. Dziękuję, cześć. Trust us, English can be both simple and easy to learn.
Udowodnimy Ci, że z nami nauka pójdzie hashtag łatwo. Z hashtag łatwo jest gwarancja satysfakcji albo zwrot pieniędzy.